Siema, siema, siema. No wczoraj się udało po tej najniższej linii oporu e, ustrzelić, więc fajnie, bardzo mnie to cieszy. Dzisiaj bawimy się dalej, e, bo to oczywiście e, ma być daily, daily betting, także trzy, trzy propozycje na, na kuponie na dzisiaj. Przede wszystkim Brentford. E, oni te rożne byli nie czterech rożnych biją od pięciu bezpośrednich meczów, e, znaczy bezpośrednich, pięciu ostatnich meczów i to nie z byle jakimi rywalami, bo bili z Chelsea czy, czy z Tottenhamem, więc nie z samymi ogórkami. Nie, też nie grożą im puchary ani, ani spadek, więc za, znowu zagrają sobie na takiej luźnej głowie. Minimum cztery rożne, mam nadzieję, że nabiją, bo to jest kręgosłup tego kuponu. Dorzucam zwycięstwo Leverkusen, bo ich przeciwnik zaraz ma e, rywal, w, e, w, ich przeciwnik ma zaraz półfinał w czwartek w, w Lidze Europy. Dodatkowo minimum jeden gol Mönchengladbach z Lipskiem, bo też Lipsk ma zaraz półfinał w Lidze Europy w czwartek, więc wydaje mi się, że to będzie troszkę ważniejsze niż, niż tutaj ligowe potyczki, chociaż Lipsk tak naprawdę jeszcze walczy, żeby w tym czubie się utrzymać. W każdym razie myślę, że, że tutaj będzie lekki odpuścik i w coś takiego idę, czyli rzuty rożne Brentfordu, czyli zwycięstwo faworyta i minimum jeden gol underdoga. E, oczywiście trzymam za to kciuki. Dla Was dodatkowo konkurs, pięć dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę tutaj pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszego gola w dzisiejszym meczu pomiędzy United a Brentfordem. Dopisujecie swój login gracza z BetClicka, komentarze edytowane, dodane po godzinie rozpoczęcia meczu. Oczywiście nie biorą udziału w zabawie, także zapraszam do typowania. Wszystkie ważne informacje w opisie pod tym filmem. Pozdro!